Dzisiaj na terenie opustoszałej fabryki, na której przed wojną Niemcy wypasali kozy i chyba ze dwa konie, a która po wojnie służyła komunistycznym władzom okupującym Polskę z imienia radzieckiej armii jako Polmozbyt. Spotykają się dzisiaj Mazda sześć i Ford Mondeo. Biel i czerwień, jakież to symboliczne, prawda? Ale tak zupełnie na serio, jak już wytrzeźwiejemy, to dlaczego akurat te dwa samochody porównujemy? Co one mają wspólnego? No, kombi są. To jest Mondeo kombi. Tu są kółka, mam nadzieję, że nie wypadną. Klapa się otwiera, śruby Niemiec zostawił, bo w Niemczech do kół zimowych używa się innych śrub, na litość boską. Mazda również ma koła zimowe. No i to żadna sensacja, jak do tej pory. Ford Mondeo ma nowe tarcze hamulcowe. Cały wygląda dosyć dobrze, jest z dwa tysiące osiemnastego roku. Zatem jeżeli wsiądziemy do wnętrza tego samochodu, to spotka nas dosyć miła niespodzianka. dwa tysiące osiemnasty rok. Muszę trochę odsunąć tutaj fotel, żeby to dało się cokolwiek pokazać. Mamy tutaj wyświetlacze całkiem już takie przyjemniejsze. Oczywiście on pokazuje teraz, że silnik jest otwarty, bo za chwilę chcę Wam pokazać silnik. Co te samochody mają zatem wspólnego? Mazda już na pierwszy rzut oka wygląda troszeczkę starzej, prawda? No zobaczmy, porównajmy. Nawigacja, to, tamto, siamto, elektryczny hamulec, różne rzeczy. Ford Mondeo, dwa tysiące osiemnasty rok. Zatem dosyć nowy, fajny samochód. Otwiera się gdzieś tutaj. O tak. Silnik jak silnik, prawda? No właśnie, właśnie. Bo o ile te samochody z wspólnych cech mają to, że obydwa są kombi i obydwa, uwaga, kosztują dwanaście tysięcy euro. Tamto Mondeo z dwa tysiące osiemnastego roku kosztuje dwanaście tysięcy euro. Ma sto parę tysięcy przebiegu, ma koła zimowe i Mazda z dwa tysiące dwunastego, czyli sześć lat starsze kombi, również kosztuje dwanaście tysięcy euro. Może chodzi o felgi? No raczej nie. Może chodzi o skórzane fotele, może chodzi o brak albo nadmiar nawigacji, czy tam klimatyzacji. Tu i tu mamy w miarę dobre wyposażenie. Tu mamy start bezkluczykowy. Tu i tu mamy sto dwanaście, sto piętnaście tysięcy kilometrów. Jakaś nawigacja, system Bose, tego typu rzeczy. Tak?
Zatem o co w tym wszystkim chodzi? Mazda sześć, dwa tysiące dwunasty rok, dwanaście tysięcy euro. Zajrzyjmy do silnika, o ile damy radę. Skyactiv Technology. Mazda z dwa tysiące dwunastego roku ma sto dwanaście tysięcy kilometrów i kosztuje dwanaście tysięcy euro, jeszcze raz to powtórzę. Jest benzyniakiem dwulitrowym. To natomiast to jeden przecinek pięć litra diesel. Czy różnica w silnikach usprawiedliwia wszystko? Jak to wygląda waszym zdaniem? Po które kombi byś sięgnął? Nowsze, żywsze? Niekoniecznie, bo tamten ma więcej koni. Technologicznie bardziej zaawansowane. Te same dwanaście tysięcy euro. Który wybierzesz? A na te i inne pytania odpowiemy w następnym odcinku spotkań z motoryzacją by CarForFriend. Eee, aha, jeszcze jedno mają wspólne. Obydwa jadą do Czech, bo my jesteśmy firmą, która importuje samochody na zamówienia i obydwa pochodzą z Niemiec i obydwa jadą do Czech. Mają przesiadkę w Świdnicy, bo nie wiem, czy wiecie, ale w Świdnicy jest centrum przesiadkowe dla czeskich samochodów. Zapraszamy. Biały, czerwony, diesel, benzyna. Ty decydujesz. My tylko doradzamy i przywozimy.